Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. Ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek serii Do Pary. Dzisiaj serwować będziemy coś dietetyczno-kryminalnego, a konkretnie kisiel kryminalny, Martę Kisiel kryminalnie. W odsłonie dwóch książek, czyli Dywanu z wkładką oraz Efektu Pandy. Efekt Pandy to nowsza książka, tom drugi, to jest seria komedii kryminalnych, ale wydaje mi się, że można czytać je spokojnie, niezależnie od siebie. To, jeśli się nie mylę, jest debiut Marty Kisiel w takiej odsłonie właśnie komediowo-kryminalnej. Do tej pory czytałam inne książki tej autorki, bardziej powiedziałabym fantastyczne, czytałam też te książki dla dzieci. Generalnie ze mną i z Martą Kisiel jest tak, że jeżeli coś pod jej szyldem się ukazuje, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że to przeczytam i jeszcze większe prawdopodobieństwo, że będzie mi się podobać. Więc z dużymi nadziejami sięgnęłam po odsłonę tą komediowo-kryminalną, bo do tej pory książki Marty Kisiel ceniłam za dwie rzeczy. Za świetne posługiwanie się językiem i ten właśnie taki lekko komediowy, lekko groteskowy styl, no i za umiejętność konstruowania fabuły, za budowanie fajnych, powiązanych ze sobą wydarzeń, nawet wtedy, kiedy fabuła de facto była prosta albo może nie wymagała jakiegoś ogromnego skomplikowania. Więc pomyślałam sobie, że wtedy, kiedy to ma być skomplikowane, no bo ma być kryminałem i wtedy, kiedy ten styl ma tak naprawdę szansę dopiero się pokazać, ma szansę zaistnieć, no to to połączenie musi być absolutną torpedą. Jak było, to opowiem Wam pod koniec filmu. Generalnie o co chodzi, jeżeli jeszcze nie mieliście się okazji zapoznać. W dywanie z wkładką poznajemy Tereskę. Tereskę Trawną, która jest księgową, to o niej wiemy na pewno, ponieważ generalnie w najbardziej stresujących sytuacjach swojego życia jest w stanie podać definicję, stawki VAT-u, policzyć wszystko w głowie i tak dalej. Jakby obudzona w środku nocy policzy stawkę jakąś tam z VAT-u zagranicznego, z cłem, z czymś tam, z czymś tam. To jest po prostu księgowa z krwi i kości, która ze stresem radzi sobie podjadaniem kasztanków. No i oprócz Tereski w książce mamy też jej męża, Andrzeja. Andrzeja, który właściwie jest takim trochę ciepłym misiem, taką trochę ciepłą kluchą. On tu trochę jest, ale tak naprawdę trochę jakby go nie było. Do tego mamy Zoję, 16-17-letnią córkę głównej bohaterki Tereski. Córkę, która jest dość intensywnie feministyczna i dość intensywnie postępowa, chociaż też nie we wszystkim. Mamy również Maciejkę, 12-letniego syna, który jest zapatrzony absolutnie w Minecrafta, Minecraft jego życiem, Minecraft jego światem. No i mamy chyba najsympatyczniejszą postać w całej tej serii, czyli Pindzie. Pindzia jest psem i właściwie spełnia tutaj rolę takiego trochę uzupełniacza, a raczej pretekstu, żeby główni bohaterowie mogli wyjść na spacerek i przy okazji na coś się natknąć. No ale Pindzia jest i jest elementem uroczym. Poza Pindzią mamy tutaj też teściową głównej bohaterki Tereski, Mirę, która w gruncie rzeczy miała już chyba trzech mężów, jest fanką joggingu, jogi, wyginania się w różne dziwne pozycje i jest taką dość, powiedziałabym, energiczną osobą w średnim wieku. I cała fabuła dywanu z wkładką dotyczy mniej więcej tego, że bohaterowie przeprowadzają się z miasta na wieś, tam kupują dom po jakiejś tam znajomości i w garażu tego domu, garażu, który w gruncie rzeczy momentami jest, a momentami nie jest zamknięty na trzy spusty, znajdują dywan. Dywan jest w brzydkim kolorze buraczkowym, nikt nie chce go przygarnąć do swojego pokoju, więc ten dywan sobie tak leży. Ale w pewnym momencie dywan przestaje leżeć, ponieważ podczas jednego ze spacerów, a właściwie usiłowania joggingu między synową i teściową, kobiety natykają się na ten dywan w lesie. Dywan nie jest już sam, jest z wkładką w postaci zwłok sąsiada. No i kobiety zamiast wezwać policję, jak zrobiłby to prawdopodobnie każdy normalny obywatel, próbują odsunąć ewentualne podejrzenia od siebie, a właściwie od Andrzejka. No bo to był jego garaż, jego dywan i nagle mógłby to być również jego trup. Więc żona i mama stwierdzają, że to na pewno nie mógł być Andrzejek, w związku z tym Andrzejkowi trzeba pomóc, chociaż Andrzejek technicznie jeszcze problemów nie ma. I tak naprawdę bohaterki zamiast ewentualnie pomóc tym zwłokom w tym, żeby przestały już leżeć w lesie i być poddawanymi różnym zjawiskom pogodowym, próbują ustalić, co się właściwie stało, dlaczego i dlaczego te zwłoki postanowiły sobie w tym miejscu właśnie poleżeć. I tak mniej więcej prezentuje się fabuła dywanu z wkładką, natomiast w efekcie pandy towarzystwo jest jeszcze ubogacone o mamusię Tereski. Mamusia Tereski wyszła sobie gdzieś tam we Francji za Jean-Pierre'a i generalnie posługuje się trzema językami. To jest taki element, który ją bardzo mocno tutaj charakteryzuje w tej fabule, że miesza polski, francuski i rosyjski, z czego wychodzą nie zawsze zrozumiałe, ale często zabawne dialogi i wypowiedzi. I tutaj w efekcie pandy to nasze damskie grono wybiera się do spa. Andrzejek zostaje sobie w domu, Maciejka zostaje sobie w domu, trochę właściwie go nie widać w ogóle w tej książce, natomiast trzy panie, właściwie cztery panie, bo jeszcze mamusia, która przylatuje z Francji specjalnie na tą okazję, zabiera je właśnie do tego spa. Jadą sobie do tego Angelique Spa gdzieś tam w górach, no i już właściwie na samym starcie na recepcji napotykają się na faceta, którego wolałyby raczej tam nie spotkać, ponieważ jest takim klasycznym przykładem po prostu buca. Tenże buc chciałby mieć ten domek, który mają one, one nie chcą się zamienić, no i w związku z tym, że są tak jakby przez ścianę, to kobiety w pewnym momencie słyszą kłótnię małżonków, ponieważ buc, ten pierwszy, przyjechał z żoną i z córką, słyszą kłótnię, no i jakby napędzane tym wszystkim, co działo się jakiś miesiąc czy dwa wcześniej właśnie w dywanie z wkładką, wróżą w powietrzu, węszą już kolejne zwłoki.
No bo jeżeli tutaj dochodzi do kłótni, jest jakieś tłuczenie się czymś, a potem kobieta, która była, nagle znika i nie pojawia się na żadnych zabiegach upiększających, no to jest duże prawdopodobieństwo, że stała się już upodobniona do wkładki tej z dywanu. No i w gruncie rzeczy główne bohaterki, czyli Tereska, jej teściowa oraz Zoja, bo mamusia nie jest to szczególnie włączana, próbują ustalić, co się stało z tą kobietą, czy faktycznie znowu mamy do czynienia ze zwłokami i jakimś zbrodzieniem, który tutaj działa, ponieważ tak, tutaj zbrodniarz określany jest mianem zbrodzienia, co nie jest dla mnie w żaden sposób uzasadnione, ale okej. Więc te kobiety właśnie zamiast skupić się na swoich zabiegach upiększających, tam masażach kamieniami, zabiegach Kleopatry i tak dalej, zaczynają bardziej skupiać się właśnie na tym, że kobieta była, a teraz tej kobiety nie ma i co się właściwie stało i dlaczego ten podejrzany facet chodzi po nocach gdzieś po lesie, świeci jakąś latarką, dlaczego jego córka dziwnie się zachowuje i tak dalej, i tak dalej. Tyle w temacie fabuły obu tych książek, tyle mogę Wam powiedzieć, żeby nie zaspoilerować. Natomiast w dalszej części filmu, kiedy będę uzasadniać swoje zdanie na temat tych książek, już te spoilery mogą się pojawić, także zwracam na to Waszą uwagę. Będę się starała jakby nie spoilerować co i kto i dlaczego, natomiast drobne elementy celem wyjaśnienia pewnych rzeczy pewnie będę musiała. Opisy obu fabuł były całkiem interesujące, samo doświadczenie czytelnicze zresztą też. Pośmiałam się trochę na pierwszej książce, pośmiałam się trochę na drugiej książce i na poziomie bezrefleksyjnym to byłoby mniej więcej tyle. Było miło, dziękuję, do zobaczenia. Natomiast potem pojawił się ten poziom bardziej refleksyjny, bardziej ten poziom analizy krytycznej. No i tutaj doszłam do tego, że zapaliła mi się czerwona lampka. Czerwona lampka dotyczyła tego, że chociaż obie książki reklamowane są w istocie jako komedie kryminalne, to mi bardziej przypominały świnkę morską. Ani nie były świnką, ani nie były morską. Ewentualnie, wiecie, ni pies, ni wydra, podobne to do świdra. Bo tak naprawdę nie mieliśmy tutaj ani komedii, ani kryminału. To, co tutaj mogło być komediowe i mogło być świetnie wykorzystane, czyli ten styl autorki, bardzo charakterystyczny, lekki, groteskowy, ta umiejętność posługiwania się piórem, to teoretycznie było, ale zostało niesamowicie spłaszczone przez to, że główną osią komedii, głównym takim argumentem przemawiającym za tym, że uwaga czytelniku to jest komedia, jest budowanie bardzo wyolbrzymionych postaci. Szczerze mówiąc nie pamiętam, czy w poprzednich książkach Marty Kisiel było podobnie, nie miałam do tej pory takiego odczucia, a tutaj ewidentnie bohaterów można by było scharakteryzować każdego trzema słowami. Tereska ma nadwagę i je kasztanki, jest księgową, wiecznie rozlicza jakieś tam waty, pity, inne tego typu rzeczy. Teściowa ma iluś tam mężów i lubi biegać, lubi ćwiczyć. Maciejka no to Minecraft, Zoja no to feminizm, Andrzejek to ciepła klucha, mamusia no to te trzy języki i tam przyjazd z zagranicy i Jean-Pierre. I to generalnie kształtuje wszystkie te postaci. I ja bym zasadniczo nie miała nic przeciwko, gdyby to był początkowy jakiś taki rys charakterologiczny, a nie to, że właściwie kiedy ma być śmiesznie, to przypominamy, że bohaterka haha rozlicza VAT, albo haha nie ma kasztanków, albo haha musi zjeść tutaj, nie wiem, pudełko pączków na przykład, albo blachę całą ciasta, żeby poprawić sobie nastrój.
A z drugiej strony w ogóle dowiadujemy się, że bohaterka nosi rozmiar, jak się nie mylę, XL, więc ona ma być teoretycznie śmieszna ze względu na swój rozmiar, ale z drugiej strony nosi rozmiar taki sam jak ja, więc ja się z tego nie śmieję. Także trochę mi nie pasowało, a raczej no bardzo mi nie pasowało kształtowanie postaci w oparciu tylko o jedną cechę i nierozwijanie tych postaci w toku lektury. Jakby ja się niczego nie dowiedziałam więcej o tych postaciach w drugim tomie niż wiedziałam w pierwszym, a elementy kształtujące te postacie robią się w którymś momencie po prostu nużące. Na początku jest może zabawne, kiedy mamusia głównej bohaterki, mamusia Tereni, czy też Tusi, jak się dowiadujemy w drugim tomie, mówi w trzech językach i miesza te języki, to może na początku jest faktycznie zabawne. Natomiast kiedy ona zaczyna mówić dużo i inne postaci zaczynają przejmować jej te naleciałości i zaczynają mówić w ten sam sposób i ciężko jest właściwie już odróżnić, kto się wypowiada, no bo cechę charakterystyczną jednej postaci przejmują wszystkie inne, to po prostu robi się aż nadto. Z tą kreacją postaci opartą o jedną cechę jest trochę tak, jakbyście jedli taki bardzo, bardzo, bardzo słodki, no powiedzmy kisiel, nomen omen. Zaczynacie pierwszą łyżeczkę, jest smacznie. Przy drugiej zaczynacie czuć, że to są jakieś takie sztuczne barwniki i aromaty, ale pod koniec miseczki macie już takie przesłodzenie i taki ból zębów, że zastanawiacie się, gdzie u licha schowaliście numer do swojego dentysty, bo czujecie, jak próchnica już wam po prostu puka do drzwi wejściowych. Oczywiście to, co mówię, weźcie z pewnym przymrużeniem oka, dlatego że no nie jest tutaj słodko, bo raczej jest morderczo w pewnych wymiarach. Natomiast faktycznie ten przesadyzm pod koniec książki już nie bawił, tylko męczył. Także w aspekcie komedii mamy mniej więcej tyle. Właściwie nic tu nie jest śmieszne, bo żart powtórzony 30 razy przestaje być śmieszny i jakiś gag sytuacyjny, czy jakiś element kreacji postaci, który jest mielony co drugą stronę, po prostu nie bawi. I po prostu przy którymś wspomnieniu o tym, że Tereska to zajada swoje smutki albo Tereska potrzebuje kasztanków, no to ja generalnie już też zaczynałam potrzebować kasztanków, bo ciężko już było to znieść. Natomiast jeżeli chodzi o drugi walor, bo mieliśmy komedię i tutaj trochę to leży, no to może drugim walorem jest kryminał. Może tą właśnie osią, na której powinniśmy się skupić, jest kryminał. Jest poszukiwanie mordercy, zbrodzienia, jakkolwiek to brzmi. Może to jest właśnie to, w czym autorka się miała wykazać. No może miała, tylko że się nie wykazała. Bo tak naprawdę w dywanie z wkładką mieliśmy taką sytuację, że gdyby ta osoba, która doprowadziła do pewnych wydarzeń skutkujących odnalezieniem zwłok w lesie, nie zaczęła działać i nie zaczęła atakować, to bohaterki prawdopodobnie w ogóle nie zainteresowałyby się tą postacią albo jej w ogóle działaniem, bo one tak zasadniczo to się skupiały na tym, żeby uchronić Andrzejka przed problemami i żeby niby coś tam rozwikłać, jakąś zagadkę, ale tak naprawdę bez żadnego proaktywnego podejścia do tego. Więc gdyby ten zbrodzień nie zaczął działać, to one praktycznie machnęłyby na to w ogóle wszystko ręką i dalej rozwiązywały te waty, pity i inne tego typu rzeczy. Zwłaszcza, że ja miałam wrażenie, czytając dywan z wkładką, że tutaj długo, długo, długo nie dzieje się nic, mamy takie codzienne, zwyczajne życie, no jakiś tam dywan, jakieś tam zwłoki, ale generalnie niech sobie poleżą, bo nikomu się nie śpieszy.
A potem pod koniec książki bohaterom się przypomniało, że warto byłoby coś zrobić, wartałoby, jak mówił mój profesor, w związku z czym dzieje się wszystko. I znowu w tym momencie, kiedy dzieje się wszystko, to troszeczkę te niteczki są ze sobą niepowiązane i robią się supełki na nie tych niteczkach, które powinny być poniteczkowane. W efekcie pandy sytuacja jest o tyle podobna, że bohaterki też nie podejmują jakichś bardzo proaktywnych działań mających na celu ustalenie, co stało się z tą sąsiadką. Na przykład bardzo proste zapukanie do drzwi sąsiada i zapytanie o sąsiadkę, albo też jakieś takie logiczne, ludzkie podejście do tego tematu, nie wiem, zgłoszenie sprawy na policję, no bo podejrzewamy, że sąsiadce mogło się coś stać. Logiczne zachowanie nie jest tutaj zupełnie potrzebne, bo przecież lepiej chodzić po nocy, po błocie, wypatrywać jakiś światełek, szukać miejsca, w którym potencjalnie ten zbrodzień, którym potencjalnie jest ten sąsiad, mógłby zakopać zwłoki, a przy okazji odnaleźć coś innego. To coś innego znajduje chyba najbardziej racjonalna postać z tych wszystkich, czyli Zoja. Ona tak naprawdę dochodzi do tego, co się w tej książce miało zadziać, co się w tej fabule miało zadziać, co ten zbrodzień czy też nie zbrodzień zrobił. I przy okazji jakoś tak dziwnym trafem, tłumacząc to wszystko mamie i dwóm babciom, tak łączy te wszystkie elementy, że wychodzą jej elementy, których nawet czytelnik wcześniej nie widział. Jakby ona znikąd dowiaduje się o pewnych rzeczach i albo wiedziała o nich wcześniej i je przetrzymuje do końca te informacje, albo wie je tak troszeczkę, nie wiem, z powietrza może z tych spacerów nocnych z Pindzią. Odkładając trochę sarkazm i ironię na bok, to takim sporym zarzutem w kontekście fabuły obu książek jest właśnie to kształtowanie postaci bardzo jednowymiarowo, czynienie z rozmiaru noszonych ubrań pewnej bohaterki właściwie całej osi komedii, no i utrwalanie pewnych niewłaściwych stereotypów. Tutaj jest sporo o ekologii, sporo o feminizmie, tylko nie zawsze w tym wymiarze, w którym być powinno. Czyli jak kobieta się maluje, to maluje się dla faceta, więc nie powinna, bo to nie jest feministyczne. A jak się jedzie do Ikei po jedną rzecz, no to się wytwarza wielki ślad węglowy, więc lepiej jest kupić kilka rzeczy, bo te kilka rzeczy jakby usprawiedliwią ten wyjazd do Ikei. Jakby jest tutaj kilka takich rzeczy, na które trochę zgrzytałam zębami. Nie są jakieś potwornie złe merytorycznie i nie utrwalają jakichś strasznych stereotypów, strasznych schematów, ale jednak dokładają swoją małą czy większą cegiełkę do postrzegania pewnych kwestii przez czytelników. Więc w ogólnym rozrachunku na takim, tak jak powiedziałam, poziomie bezrefleksyjnym można przeczytać, prawdopodobnie można się nawet pośmiać, zachichotać parę razy pod nosem, no bo jest kilka takich elementów, które są śmieszne, jest kilka takich, które są takie trochę wymuszony sposób śmieszne, ale nadal bawią, no i jest kilka takich, które są po prostu cringe'owe, więc na poziomie bezrefleksyjnym spoko. Ja się nie czepiam, czytałam, chichnęłam parę razy, okej. Natomiast na takim poziomie analizy krytycznej, no to coś tutaj nie pykło, no bo nie pykła ani komedia, ani kryminał, więc właściwie no nic nie pykło. Chciałabym na koniec zostawić Was z jakąś refleksją bardziej optymistyczną, no bo to nie jest tak, że te książki mi się totalnie nie podobały, że to jest fatalne, że najgorsze to w życiu czytałam, że okropieństwo, spalić na stosie i tak dalej.
Absolutnie nie. Nie nawołuję do linczu, nie mówię, że nie będę czytać kolejnych książek autorki. Nawet nie wykluczam, że gdyby Tereska miała się jeszcze pojawić w jakiejś odsłonie książkowej, to ja po tą odsłonę książkową sięgnę, bo a nuż po prostu znowu się pochichram. I właśnie jedyne, co mogę powiedzieć takiego na korzyść tych książek, to jest po prostu to, że to jest niegłupia, a jednocześnie bardzo przyjemna rozrywka. Nie mówiłabym tutaj o kategorii guilty read czy guilty pleasure, unikam tych określeń, unikam tej kategorii, natomiast po prostu dla rozrywki, jakbyście się nie chcieli za bardzo wdawać w szczegóły, jakbyście chcieli trochę po prostu chichnąć się pod nosem, no to jest po prostu okej. W związku z tym, że jest tylko okej, no to ja się nie zachwycam jakoś ogromnie, natomiast nie odradzam Wam tych książek. Jestem pewna, że znajdą swoich odbiorców, znajdą swoich fanów. Nie wiem, czy to będą fani twórczości Marty Kisiel, czy to będą po prostu jacyś przypadkowi fani komedii kryminalnych, którym się zdarza sięgać po książki różnych autorów w tym gatunku. Nie był to debiut w tym gatunku najgorszy, jaki czytałam, więc no generalnie jest spoko, ale dla mnie tylko spoko. Jeżeli mieliście do czynienia z dywanem z wkładką albo z efektem pandy, to dajcie mi znać, jakie były Wasze wrażenia, czy Wam się książki podobały, czy też nie do końca, czy ta komedia do Was przemówiła, czy też nie bardzo. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka z tej serii Do pary, w której mówiłam o książce Daniela Muniowskiego, czyli czytacza ze strefy czytacza, i to też się poniekąd łączy z poprzednim odcinkiem, dlatego że patronem tych książek jest Daniel, no i tam był ten styl Marta Kisiel-esk i tutaj mamy styl Marta Kisiel, istotnie Marta Kisiel, więc jeżeli nie widzieliście tamtego filmu, to zostawię Wam odnośnik do niego w opisie, tam o książce czytacza i o książce Zoeli, bo to były książki blogerskie. Natomiast jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to znajdziecie go tutaj, u góry. Poniżej będzie również opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!